Trzy treningi siłowe, dwa razy cardio, akrobatyka, joga. Brzmi świetnie, ale dla większości z nas jest to po prostu nierealne. Prawda jest taka, że najlepszy plan to taki, który będziesz w stanie wykonywać regularnie od teraz do zimy. Dla jednej osoby będą to dwa treningi, dla innej cztery lub więcej. Klucz jest prosty. Zaplanuj tyle, ile jesteś w stanie realnie wykonać. Lepiej na początku mniej, ale systematycznie, niż 5 treningów w pierwszym tygodniu i przez kolejne nic. Jeśli trudno Ci się zmotywować, umów się z kolegą, koleżanką lub skorzystaj z pomocy trenera. Początki nigdy nie są łatwe, ale małe kroki pozwolą Ci wyrobić nawyk. Dopasuj aktywności do swojego życia, zacznij już teraz, a zimą zobaczysz efekty. Jeśli nie wiesz, jak zacząć, brakuje Ci motywacji, to zapraszam na treningi.